Hej, wyszłam właśnie na wiosenny spacer w celu dosuszenia końcówek włosów, które są jeszcze trochę mokre. Uznałam, że najfajniej wyschną właśnie smagane takim fajnym wiosennym wiatrem. Świeci słońce, jest piękna pogoda i wpadłam też na pomysł, żeby podzielić się z wami 10 pomysłami na wiosenną pielęgnację włosów. Oczywiście każdy wybierze to, co mu się podoba, to, co mu odpowiada. Być może dla kogoś niektóre pomysły będą fajniejsze, a niektóre mniej fajne, ale oczywiście po to jest ich 10, żeby każdy znalazł coś, co mu odpowiada. Po pierwsze, możecie zrobić to, co ja, czyli stanąć w krzakach i nagrywać film na YouTube'a. Zrobić to, co ja, czyli zrobić NakedHairchallenge, czyli umyć włosy szamponem oczyszczającym i nie nakładać już po tym ani odżywki, ani maski, ani serum, ani nie olejować przed, żeby zobaczyć, w jakiej faktycznej formie są włosy. I ja właśnie jestem w trakcie tego challenge'u, a jeżeli chcecie zobaczyć cały film, to zapraszam gdzieś tutaj albo tutaj, nigdy nie pamiętam, po której stronie to się pokazuje. Po drugie, możecie przejrzeć składy wszystkich swoich kosmetyków do włosów i jeszcze raz zastanowić się, ile macie emolientowych, ile humektantowych, ile proteinowych. Jak to wszystko rozpoznać, to już na pewno wiecie po obejrzeniu filmów moich trzech z serii właśnie 1 z 3, proteiny, humektanty i emolienty. Jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. No i po stwierdzeniu tego, które są jakie, możecie dodatkowo okleić je naklejkami. Jeżeli jeszcze nie jesteście tacy, wiecie, wyrobieni w <laughs> rozpoznawaniu kosmetyków, to na wszelki wypadek takie naklejki tutaj wam przygotowałam. Możecie to wydrukować na papierze naklejkowym i zrobić wersje kwadratowe albo okrągłe i sobie to sprytnie powycinać, pooklejać i wszystko będzie już jasne. Będziecie mogli po prostu sięgać po dany produkt bez zastanawiania się, do jakiej grupy on należy. Po trzecie, możecie wyrzucić lub oddać stare kosmetyki albo takie, które już stoją długi czas otwarte i w zasadzie nie wiecie, co z nimi zrobić. Mogą to być jakieś szampony, które nie do końca wam odpowiadają już albo w ogóle nigdy wam nie odpowiadały składem, na przykład takie z silikonami, z polikłatami czy z proteinami i teraz już dowiedzieliście się, że no tak średnio do moich włosów, więc co z nimi zrobić? Moja propozycja, kupcie na przykład w Ikei, są świetne takie pojemniczki na mydło z takim dozownikiem, wiecie, taką pompką i po prostu zróbcie z nich mydło do rąk. I w ogóle powiem wam, że ja w domu mam zawsze szampon w pojemniku na mydło. Ile mogę, to rozdam, ale zawsze coś zostanie. I już odkryłam, że szampony właśnie typowo silikonowo-polikłatowo-proteinowe są genialnymi mydłami do rąk. Ręce naprawdę są po prostu świetne i gładziutkie po nich. Tak samo możecie zrobić z odżywką. Możecie ją zastosować jako taki spłukiwany krem do rąk. Jeżeli na przykład zmywacie i wiecie, te detergenty z płynu do mycia naczyń mocno wysuszają dłonie, to oczywiście warto jest to robić w rękawiczkach, ale też inna sprawa, na pewno jest jakiś ekspert od zmywania gdzieś tu na YouTubie. A jeżeli robicie to bez rękawiczek, czyli tak idziecie po prostu na YOLO, to proponuję na przykład mieć taką odżywkę też właśnie w takiej pompeczce i po zmywaniu wycisnąć sobie porcję odżywki na dłonie, wmasować i spłukać albo nie, bo w sumie zazwyczaj odżywki mają podobny skład jak kremy, więc na dobrą sprawę można by było to zostawić, ale wiadomo, niekoniecznie jest to takie komfortowe i oczywiste, więc można też spłukać i zawsze jakaś taka delikatna warstewka pozostanie, zwłaszcza jeżeli to była odżywka typowo silikonowa.
Kolejny dobry pomysł to podcięcie końców po zimie. Oczywiście kto to mówi? Szewc bez butów chodzi. Powinnam to zrobić już dawno. Ciągle z tym zwlekam. Nie mam kiedy podciąć tych końców, ale to jest zawsze dobry pomysł po zimie. W zimie następują zazwyczaj największe zniszczenia, no chyba że w lecie jesteście w jakichś ciepłych krajach, kąpiecie się non-stop w słonej wodzie, non-stop wali słońce na włosy, to wtedy ewentualnie lato może być gorsze dla włosów niż zima. Ale zazwyczaj jest to zima, bo wszystkie szaliki, mróz, czapki, elektryzowanie, ocieranie szalikiem to jest coś strasznego dla włosów. Także zazwyczaj po zimie są w najgorszej kondycji i to w sumie wychodzi tak z czasem, ale jeżeli teraz podetniecie, to możecie uniknąć części tych zniszczeń, żeby nie poszły do góry, trochę temu zapobiec. Więc jeżeli zastanawialiście się, czy podcinać teraz końcówki, to jest to zdecydowanie dobra decyzja. I jeżeli podetniecie, możecie dać efekty na włosingu i na pewno dostaniecie dużo dobrych słów i fajną motywację. Kolejny punkt to dokładnie umyć i ewentualnie naolejować szczotki, jeżeli to szczotki drewniane. Jak ja myję szczotki? Powiem wam, że zazwyczaj raz w tygodniu w ogóle myję szczotki, wrzucam je do miski. To nie jest zbyt dobre, one trochę nasiąkają tą wodą, <laughs> ale trudno, dodaję tam po prostu trochę jakiegoś szamponu, którego nie mogę zużyć i w ten sposób myję. Drewniane szczotki unikam właśnie mycia w ten sposób, bo drewno jest jednak wrażliwe na wodę i wtedy staram się po prostu zebrać z nich te włosy, umyć włosie odżywką albo jakimś szamponem, drewno naolejować i olejować można każdym olejem, szczególnie polecam olej lniany, który zazwyczaj jest polecany do drewna, ale jeżeli nie macie, to może być też zwykły słonecznikowy, rzepakowy, jakikolwiek macie. Usunąć wszystkie zabrudzenia typu właśnie jakiś złuszczony naskórek i tego typu organiczne zanieczyszczenia. To może powodować jakieś mikroinfekcje, mikropodrażnienia skóry głowy, a tego oczywiście przede wszystkim chcemy uniknąć. Dobrze jest też zdezynfekować szczotki co jakiś czas. Możecie do tego użyć, uwaga, mgiełki do włosów, która ma w składzie alkohol, więc taki recykling produktów, których nie zużyjecie na włosy. Tutaj oczywiście mówię o mgiełkach na długość, nie mówię o wcierkach z alkoholem, bo to jest inna, inna sprawa. Można też zużyć takie spreje, które się używa do dezynfekcji przy różnych rzeczach paznokciowych, przy jakichś właśnie manikir hybrydowym i tego typu sprawach. Jak najbardziej można użyć czegoś takiego do dezynfekcji szczotki. Szósty punkt to sporządzenie sobie planu pielęgnacji. Ja wiem, że różni ludzie różnie działają, ale jeżeli nigdy nie robiliście sobie planu pielęgnacji, to możecie spróbować, a nuż u was akurat się coś takiego sprawdzi. Na włosingu w plikach jest jeden taki przykładowy plan pielęgnacji na tydzień. Można sobie rozpisać, co każdego dnia było używane, jakie były efekty. Możecie też zrobić sobie jakiś arkusz chociażby w dokumentach Google'a i tam wpisywać, co się sprawdziło, co nie. Możecie zrobić sobie nawet taką sprytną funkcję, czy się sprawdziło, czy nie, i to będzie wam zaznaczało na czerwony albo zielony kolor, żeby to było ładniejsze i takie bardziej, wiecie, interaktywne. Wtedy też jest większa motywacja do utrzymywania takiego kalendarza, bo powiem wam, że można dużo wyciągnąć z takich obserwacji. Możecie zaobserwować i wyłapać, jakie składniki lubią wasze włosy, jakie tak już średnio, za jakimi nie przepadają, albo jakby Jak długotrwała dana pielęgnacja wpływa na wasze włosy. Także jeżeli nigdy tego nie robiliście, to możecie spróbować, a jeżeli próbowaliście, to możecie zajrzeć w te pliki, a nuż ten plan akurat przypadnie wam do gustu. Moja propozycja numer 7 to wypróbowanie jakiejś domowej receptury. Może być to coś, czego nigdy nie próbowaliście, na przykład ten słynny i taki bardzo tradycyjny olej rycynowy, żółtko oliwa. Ja na przykład stosowałam to może <laughs> właśnie ze 2 lata temu ostatni raz, więc taki pomysł może wrócę i spróbuję taką typową babciną recepturę. Ale możecie wypróbować coś innego, na przykład laminowanie żelatyną lub też laminowanie, które ja wykonałam, czyli laminowanie agarem, które niesamowicie przypadło mi do gustu, świetnie się sprawdziło u mnie. Moje włosy były po prostu genialnie sypkie, tak fajne w dotyku i tak gładkie, że <laughs> polecam serdecznie ten przepis. Albo też wypróbować jakiś domowy składnik jako dodatek do maski, czyli na przykład miód, czyli na przykład skrobie, czyli na przykład kakao. Możecie też, jeżeli oczywiście chcecie skorzystać z poprzedniego punktu i z tego planu pielęgnacji, wpisać sobie jeden dzień w tygodniu na wypróbowanie domowych receptur. Rozumiem, że nie każdego to kręci, nie każdego kręcą takie eksperymenty. Czasem jakiś niepozorny składnik może naprawdę fajnie się sprawdzać na waszych włosach. Na przykład wiele osób bardzo chwali miód, to jest świetny humektant, czyli nawilżacz, a ja osobiście bardzo chwalę sobie laminowanie agarem, jak również stosowanie typowo domowej receptury, czyli żelu lnianego, który jest po prostu takim old-timerem i moim uniwersalnym, super sprawdzającym się nawilżaczem, albo też dodatek skrobi do maski, która u mnie fantastycznie wygładza i nadaje sypkości włosom. Punkt numer 8 to wypróbowanie peelingu skóry głowy. Jeżeli nigdy tego nie próbowaliście, to naprawdę warto. Czy to będzie peeling na przykład błotem z Morza Martwego, czy to będzie peeling glinką, czy to będzie peeling żelem typu żel Cerko albo salicylol, to już zostaje do waszego wyboru i do dopasowania do waszej skóry głowy, bo pamiętajcie, że im bardziej wrażliwa, tym dalej odchodzimy od typowych peelingów mechanicznych, a bardziej idziemy w peelingi bardziej chemiczne, tak jak właśnie kwasem salicylowym w salicylolu, czy mocznikiem w żelu Cerko. I pamiętajcie, żeby nie zaczynać od tego żelu Cerko czerwonego, czyli mocniejszego, tylko lepiej od tego niebieskiego od 15 i spokojnie później, jeżeli będzie za słaba, to wypróbować 30 i też trochę przygotować najpierw do tego skórę głowy. Można robić domowe peelingi, na przykład mieszać po prostu szampon z cukrem, ale ja zawsze ostrożnie do tego podchodzę, bo cukier jest po prostu bardzo gruby i może być też ostry, dlatego uważałabym i może zaczęła od cukru na przykład pudru, takiego trochę grubiej zmielonego, nie na taki totalny proch, ale też się da to zrobić, nabierając odrobinę na przykład odżywki na palce, maczając w cukrze i wtedy delikatnie peelingując skórę głowy. Można tak próbować. Także zachęcam do wypróbowania po raz pierwszy, jeżeli nie próbowaliście, albo do powrotu, jeżeli dawno nie stosowaliście właśnie peelingu skóry głowy. Kolejna propozycja to wypróbowanie ploppingu. Jeżeli macie jakiekolwiek podejrzenie, że wasze włosy mogą się kręcić, spróbujcie ploppingu, zapraszam na playlistę o włosach kręconych, tam się dowiecie wszystkiego. A jeżeli wiecie już na 100%, że wasze włosy się nie kręcą, tak jak na przykład moje, to wcale nie jest takie Niespotykane, że włosy w ogóle się nie kręcą, to możecie spróbować zakręcenia włosów w sposób niewymagający użycia ciepła. Czyli możecie przykładowo wypróbować papilotów z papieru do pieczenia, albo możecie spróbować zakręcić włosy na opaskę. Myślę, że warto coś takiego wypróbować. Możecie spróbować to utrwalić żelem lnianym. Ja bardzo chętnie spróbuję, chociaż moje włosy są tak oporne na wszelką stylizację i zakręcanie, że zazwyczaj jak je zakręcę, dosłownie 5 minut trwa ich zakręcone życie, a później wracają do swojej nudnej codzienności. Ostatni punkt to w sumie też coś dosyć standardowego, ale po prostu wyluzować. Jeżeli z waszymi włosami nie jest jeszcze idealnie, a wy już zajmujecie się ich pielęgnacją i chcecie ją poprawić, chcecie ją doprowadzić do ładu i uporządkować, dowiedzieć się wszystkiego o składach kosmetyków i tego, jak poszczególne składniki stosować, to wiedzcie, że już jesteście na naprawdę dobrej drodze do pięknych włosów i pamiętajcie, że to zawsze zajmuje dużo czasu, bo włosy jednak są czymś martwym, nie da się ich odbudować. Możemy jedynie jakby zamaskować to złego, co się im wydarzyło i możemy przede wszystkim dbać o nowe włosy, które wyrastają, więc pamiętajcie o tym, żeby przede wszystkim dbać o nowe włosy, które wyrastają i zadbać o to, żeby wyrastały zdrowe i mocne, a resztę włosów pamiętajcie, że tylko jakby konserwujemy niczym buty albo stół. Oczywiście warto jest przyłożyć się do tej konserwacji, bo dobrze zakonserwowany stół albo dobrze zakonserwowane buty na pewno posłużą dłużej niż takie, z którymi nic nie robimy i tylko wystawiamy je na, nie wiem, sól w zimie albo na wilgoć. Tak samo jest właśnie z włosami. Czy je wystawiamy chociażby właśnie na sól, jak na przykład kąpiemy się w morzu, czy wystawiamy je na ścieranie, jak na przykład nosimy je tak jak ja po prostu teraz, bez żadnego zabezpieczenia na kurtce, one się zahaczają o suwak i tutaj już czuję zniszczenia nadchodzące. Czy też jeżeli po prostu ocierają się one o ubranie, to jest też normalne, że włosy się wycierają. Także pamiętajcie o tym, żeby włosy konserwować, czyli chociażby olejować i też zabezpieczać silikonami. Pamiętajcie, że dobra pielęgnacja zawsze przyniesie efekty prędzej czy później. Grunt to się nie poddawać. Mam nadzieję, że spodobały Wam się moje pomysły na wiosenną pielęgnację włosów. Jeżeli zamierzacie skorzystać z któregoś pomysłu, to koniecznie dajcie lajka. Jest też punkt 11 z gwiazdką, czyli konsultacja indywidualna ze mną. Jeżeli dalej nie jesteście przekonani, czy chcecie w to wszystko wchodzić i czy chcecie sami to wszystko zgłębiać, to oczywiście zawsze możecie pójść prostszą drogą i po prostu mieć ze mną konsultację, w trakcie której ogarniemy całą waszą pielęgnację i cały wasz plan pielęgnacji na wiosnę. W celu oczywiście poznania szczegółów zapraszam do opisu, a w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam oczywiście chętnych na obejrzenie Naked Hair Challenge i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Fast like perfection, nothing more than your words for protection. Red lights in the sky had a look in your eye that said you wanna go tonight.